Siemanko, dzisiaj otworzymy sobie paczkę śniadaniową z Biedronki za kwotę 7,99, a jeżeli Ty chcesz sobie kupować tak tanie paczki, link do aplikacji masz w opisie. Zostaw obserwację, bo już mało brakuje do 5000, a my otwieramy paczkę. Bez cięcia, bez owijania w bawełnę, zobaczymy, co nam dzisiaj Biedroneczka w aplikacji przygotowała. Serek Gouda Światowid, 300 gramów. 23.09. Czyli to pewnie jest ten gratis, bo była ukryta perełka w paczce, nie? <laughs> Serek, sorry, jogurt, bo znowu będzie bunt w komentarzach. Kolejny jogurt. Ogóreczek. Standardowo bułeczki. Otwórzmy, zobaczymy, czy świeże. No, takie ujdą, nie? Dobra, co mamy dalej? Serek Hochland z szyneczką. I kolejny serek Hochland z szyneczką. To wszystko? To wszystko. Sami ocencie. 7,99. Opłacało się czy nie? Pozdro, pozdro.